Cześć, witajcie, jestem Wojtek, dzisiaj kontynuuję temat e, Gwardii Śmierci, mm, było ostatnio o Genoziarnie, teraz słynni Gwardziści Śmierci, Tajfus, e, Podróżnik. Spójrz na mnie i dostrzesz, z jaką prostotą mógłbym cię zabić. Nie, mam, nie masz ci żadnej tarczy prócz jednej spojrzeć w ciemność kryjącą się z tyłu twojego umysłu. Tam odnajdziesz bowiem przechodca nurgla czekającego na ciebie z ofertą życia wiecznego w zamian za twoje posłuszeństwo. Odmów mu, a będziesz mój. Tajfus podróżnik, Herald Nurgla. Historia. Oryginalne imię Tajfusa brzmi Kalas Tajfon i wywodzi się on e, z ojczystej planety Mortariona, Barbarusa. Tajfus <tryk> jest potomkiem krwawych, zmutowanych hersztów psjoników, którzy rządzili planetą na długo, nim zostali oni pokonani przez Mortariona. Jako dziecko urodzone na toksycznym świecie, Kalasa dotykały nocne fenomena, nad którymi jak wierzył, nie ma władzy. Losowe obiekty Lewitowały wokół niego i rozbijały się, kiedy tylko wpadał w złość, a rośliny więdły i usychały pod brzemieniem jego spojrzenia. Te fantomowe moce bardzo go niepokoiły, ale postanowił wykorzystać je na swoją korzyść. Do czasu, gdy tajfon osiągnął dojrzałość, nauczył się po mistrzowsku wykorzystywać psioniczne energie odbijające się echem w jego duszy każdej nocy. Niesamowity wyczyn silnej woli młodzieńca zaimponował obecnej przy nim starszyźnie. Dzięki opanowaniu mocy osnowy, Tajfon stał się silniejszy od całej reszty jego rówieśników. Gdy imperator wydobył Mortariona z trującej mgły Barbarusa i zjednoczył go z nadludzkimi wojownikami zrodzonymi z jego genoziarna, Tajfon był pośród wybranych do dołączenia do ich szeregów. Cytadela jego klanu została odwiedzona przez konsyliarzy nowego Legionu Kosmicznych Marines Mortariona. W czasie ich wizyty wewnętrzna siła Tajfona promieniowała i nie dało się jej zignorować. Ezoteryczne procesy, w wyniku których Tajfon stał się członkiem Gwardii Śmierci, Zostały zatracone nawet przez jego własną pamięć. Wiadomo jednak, że kiedy dowiedział się, że jego legion gardził psionikami, szybko nauczył się, jak ukryć swój psioniczny potencjał. Jego prymarcha Mortarion nie popierał tajemniczych, ezoterycznych praktyk, widząc w nich kulę nogi dla rozwijającego się wojownika i przypomnienie o mrocznej przeszłości Barbarusa. Zamiast tego Tajfon zaczął polegać na swojej żelaznej woli i niezmierzonej wytrzymałości, dzięki którym przetrwał swoje trudne dzieciństwo. Oba te czynniki były niesamowitym zasobem. Tajfon pobił na głowę wszystkich swoich rówieśników w sprawdzianach na wytrzymałość przed toksynami i zmęczeniem. Siła jego umysłu i ciała była tak wielka, że mortarion wkrótce słyszał więcej o tajfonie niż o jakimkolwiek innym swoim marin, i wywyższył go na stopień pierwszego kapitana gwardii śmierci. Tak wielki zaszczyt wywarł na duszy młodego człowieka wielkie piętno. Jeśli Kalas Tyfon mógł osiągnąć tak wiele bez potrzeby uciekania się do swojego daru, to zaprawdę musiała mu być pisana wielkość. W czasie, gdy błędne światy całej galaktyki były sprowadzone pod impor... im... sprowadzane pod imperialną integrację, Kalas wykazywał się coraz bardziej i bardziej. Został pierwszym rycerzem i królem wojowników, którego zasługi znacznie przyczyniły się do wielkiego sukcesu jego legionu w czasie Wielkiej Krucjaty. Umiejętności przetrwania Tyfona stały się tematem legend. W czasie wojen plemiennych na Rotrik 9 stracił broń i otrzymał potężny cios w bogo głowy, który na miejscu zabiłby zwykłego Astartes. Jednak Tyfon zamiast umrzeć, wpadł w zimny gniew, którego ofiarą stali się wszyscy dzicy mieszkańcy świata w zasięgu stalowego prętu podniesionego przez niego z ziemi. Bezinteresownie uratował życia całemu legion oddziałowi, sióstr ciszy na Madrigul kiedy to rzucił się na granat krak. Po tym wypadku nie minął cały tydzień, a Kalas opuścił apotekarium i zgłosił się do czynnej służby. Nawet Bractwo Całunu Śmierci, formacja złożona z 49 wybranych przez Prymarchę wojowników, było pod wrażeniem niesamowitego hartu ducha Kalasa. Choć nikt nie mówił o tym otwarcie, wojownicy Gwardii Śmierci słuchali Tajfona nie tylko ze strachu, ale i z czystego szacunku do jego postaci to w czasie krucjaty u boku niosących słowo Tajfon dowiedział się o innej drodze, której mogą podążyć Astartes, o możliwej przyszłości, w której jego ciężko wywalczone psioniczne umiejętności stałyby się źródłem wielkości zamiast hańby. Najbardziej znamienity spośród kapelanów niosących słowo Erebus w wtajemniczył Tajfona w loże siedmiu filarów, jedną z lóż wojowników, które zyskiwały popularność wśród Legionów Kosmicznych Marines uzwiesz u, u zmierzchu wielkiej krucjaty. To właśnie w tym czasie Tajfon dostrzegł, czym naprawdę staliby się kosmiczni Marines, jeśli tylko zrzuciliby z siebie jarzmo ambicji Imperatora. Możliwe, że objawienie Tajfona było kluczowe w doprowadzeniu Mortariona do upadku, a być może Mortarion obrał nową drogę w całkowicie wolnej woli. Tak czy inaczej, zakłopotany Prymarcha Gwardii Śmierci ujrzał w Horusie nowego przywódca, podczas gdy w Imperatorze dostrzegał już tylko pretendenta, który na dodatek posługiwał się tą samą mroczną magią, co nadzorcy Barbarusa. Gdy Prymarcha XIV Legionu i jego pierwszy kapitan zjednoczyli się pod sztandarem herezji, nie minęło wiele czasu, a znaczna większość oficerów Gwardii Śmierci została zarażona przez podobne myśli i spostrzeżenia. Najważniejszym wyjątkiem jest tu jednak kapitan bitewny VII Wielkiej Kompanii, Nathaniel Garro, który nie pozwoliłby honor jego Legionu został raz na zawsze pogrzebany i przez którego kurs całej herezji Horusa uległ drastycznej zmianie. Zepsucie szerzące się w Legionie Astartes miało sięgnąć Zenitu w czasie kampanii na Istwanie 3, gdzie Mortarion nakazał lojalistycznym wojownikom swojego Legionu zniszczenie heretyckich śpiewaczek na planecie. W czasie zażartych walk zdradzieccy Astartes zrzucili bomby wirusowe na cały świat. Kiedy ciała ich własnych braci odchodziły od kości, Horus podpalił atmosferę planety w burzy ognia, która zakończyła życia tysięcy lojalistycznych Marines. Pomimo naziemnej ofensywy wyprowadzonej przez zdradzieckie legiony pod dowództwem zbuntowanych prymarchów, rdzeń lojalistów wciąż stawiał opór. Na pokładzie Eisensteina kapitan bitewny Nataniel Garro i grupa lojalistów wykryła zdradę Mistrza Wojny na krótko nim ten skazał świat na eksterminatus. Mortarion miał nadzieję na zwiedzenie Garro i tylko dlatego oszczędził go od wynikłej na powierzchni planety masakry. Typhon od samego początku uważał, że to za błąd. Swojego prymarchy, choć zamierzał wykonać rozkazy Mortariona co do Joty, przydzielił Ignatusa Grulgora, dawnego rywala Garro, do służby na tym samym okręcie. Grulgora łatwo było przekonać do sprawy Horusa i Tajfon wiedział, że ten wojownik zamorduje Garro przy pierwszych przejawach jego nieposłuszeństwa. Mimo to intryga zdrajców została zdemaskowana, a Grulgor zabity w zaciekłej walce. Garro był zdeterminowany, by opuścić Układ Isztwan i jak najszybciej skierować się na Terre. Zdając sobie sprawę, że coś jest nie w porządku, kiedy Grulgor przestał odpowiadać na wezwania, pierwszy kapitan na pokładzie okrętu pitewnego Terminus Est nakazał skierować okręt na kurs kolizyjny z małą fregatą. Doszło jednak do pościgu, w którym Eisenstein za wszelką cenę starał się uniknąć potężnych dział okrętu Tajfona. Fregata znalazła się pod ciężkim ostrzałem, ale Garro i, kilkorgo, i kilkoro jego lojalistycznych braci z legionu udało się uciec, ee, zabierając ze sobą wieści o rebelii na terre. To wszystko wiecie, tam przeczytacie w ucieczce Eisensteina, tam się działy te wszystkie, wszystkie akcje. Kiedy herezja Horusa zaczęła eskalować do rozmiarów galaktycznej wojny, Mortarion nakazał swojej flocie udanie się na Terre tak szybko, jak szybko to było możliwe, chcąc dołączyć, się, chcąc dołączyć siłę swojego legionu do innych zdradzieckich legionów w misji zniszczenia fałszywego imperatora. Do tego momentu Tyfon służył tylko jednemu mistrzowi, a był nim jego prymarcha. Tyfon upewnił się, że nawigatorzy zostaną zabici, co do jednego, ogłaszając, iż zdobył on dowód potwierdzający ich tajemne komunikowanie się z Malkadorem Sigilitą w intrydze zniszczenia floty Gwardii Śmierci poprzez zaprowadzenie jej w pułapkę wewnątrz osnowy, ale jednocześnie zapewnił Mortariona, że dar osnowy, który posiadał, pozwoli im na bezpieczną podróż przez empireum. Choć Mortarion nienawidził psjoniki, nie zostawiono mu wiele wyboru. Flota Gwardii Śmierci, pełna wiary w nadchodzące zwycięstwo. Dokonała skoku wosnowe, skazując się tym samym na wieczne życie pełne wojny, jako kukiełki podłego, starożytnego boga. Tajfon uległ mutacyjnym przemianom razem z całą resztą swojego legionu. Jego ciało spuchło, a skóra i pancerz stały się jednością. Jego kości zaczęły się zapadać i łamać. W otworach, po wyciekłym w ten sposób szpiku, zamieszkało tysiące demonicznych much nurgla, rozrywając Tajfona od środka do momentu, gdy jego zgniła skorupa ugięła się pod ciężarem wiercącego się w nim życia. Tajfon stał się wydrążoną kolonią niosących zarazę insektów. Kości, które teraz przebijały jego skórę na plecach, zaczęły ociekać czarnym rozkładem, kiedy słudzy nurgla wewnątrz jego ciała zaczęli... Mm, Zaczęli wymiotować psioniczną energią pulsującą w tym, co zostało z jego ciała. Tajfus, gospodarz niszczycielskiego roju, narodził się, będąc najbardziej błogosławionym i najbardziej przeklętym ze wszystkich swoich odrażających braci. Choć herezja Horusa zakończyła się niepowodzeniem, zdradzieckie legiony zdobyte przez bogów chaosu zostały zmienione na zawsze. Po śmierci mistrza wojny z rąk imperatora, zdradzieckie legiony uciekły z Terry i wypaliły sobie drogę wyjścia z segmentum solar w stronę oka Terroru. Dla Gwardii Śmierci wojna nie skończyła się jednak w chwili ujścia na ich floty do Immaterium, a Typhus był jednym z wielu, którzy walczyli przeciwko najbardziej surrealistycznym bestiom, jakie ludzkość kiedykolwiek widziała. Wielkie smoki z żywego kryształu były rozbijane po ciosach od jego wielkiej kosy, ośmioramienne minotaury były zamieniane w biologiczny osad dzięki jego psionicznemu darowi. A kształtne Syreny śmi... spotkała śmierć po zetknięciu się z rogiem z kości, który wyrósł z jego głowy. Tak samo jak zawsze tajfus przetrwał. Mortarion, do tego czasu już e, demoniczny prymarcha, ostatecznie osiadł na odległym demonicznym świecie, planecie Plagi, odtworzonej na obraz Barbarusa. Tajfusowi zrobiło się aż niedobrze od sentymentalności jego prymarchy. Teraz był lojalny przede wszystkim nurglowi, a nurgl był silny, gdy śmiertelnicy bali się śmierci. Do tego momentu tajfus był bezbożną legendą i nie był zadowolony z wymuszonego na nim osiadłego trybu życia oraz pełnienia roli prawej ręki prymarchy. Zamiast tego zebrał wokół siebie tych, w których zawzięta wrogość wobec imperium wciąż rozpalała serca, tworząc flotę plagi, której okręty raz jeszcze wyruszyły przez osnowę. Na czele floty leciał zaś terminus est. Włócznia, której grot tyfus zamierzał zanurzyć w sercu imperium. Dzięki błogosławieństwu ojca, plag pragnął zadać gnijącą ranę, która miałaby nigdy się nie uleczyć. Od tamtego dnia tyfus rozpętał setki tysięcy epidemii w całym imperium ludzkości. Plaga niszczyciela jest bez wątpienia najbardziej złośliwa z nich wszystkich, choć i wektor napędzany demonicznymi insektami, ma ograniczony zasięg w większych inwazjach. Typhus zawsze był ambitnym człowiekiem, a jego niezmordowane pragnienie wynalezienia idealnej zarazy doprowadziło do zniszczenia całych narodów, światów, a nawet układów gwiezdnych. Typhus był niegdyś nawet gościem w ogrodzie Nurgla, w Królestwie Chaosu, ucząc się o różnych drogach obrócenia porządku i struktury w ogarnięty chaosem rozkład. Mówi się, że podążył on za humanoidalnym emisariuszem, złożonym całkowicie z jego własnych, demonicznych much na tereny przed ogrodem, usypiając, żyjące tam świadome grzyby swoim głębokim, basowym głosem i oczarowując strażników ogrodu opowieściami o entropii i rozpaczy, która za jego sprawą zapanowała w królestwie śmiertelników. Gdy karmazynowe legiony Korna dokonały inwazji na ogród i ścięły każdą żywą istotę na swojej drodze. To właśnie Tajfus koordynował obronę ogrodu, prowadząc do boju ostatnią szarżę bzyczących dronów plagi i ślimaczych bestii pod bulgoczącym wąwozem. W punkcie kulminacyjnym bitwy Tyfus stanął przed gigantycznym, demonicznym księciem dowodzonym, dowodzącym Legionami Khorna. Powoli, lecz pewnie, Herald Nurgla osłabiał psogłowego potwora coraz bardziej niszczącymi chorobami do czasu, aż był w stanie pokonać go w pojedynczym starciu i zabrać ze sobą jego wnętrzności jako dar do kociołka Nurgla. Szczęście władcy rozkładu było tak wielkie, iż ten pozwolił tajfusowi na zbliżenie się do samego tronu Boga Chaosu i zaprezentowanie się, nim nawet i on musiał oddalić się jak najszybciej, chcąc uniknąć śmierci za sprawą oddychania w najbardziej toksycznym środowisku w królestwie chaosu. Opowieści takie jak te pojawiały się wszędzie tam, gdzie istniało zagrożenie inwazji sił tajfusa, jako iż jego ambicja wzrasta w miarę jego kolejnych osiągnięć. W czasie gdy jego podróże przez imperium sprowadzały zniszczenie na kolejne układy, Tyfus zaczął być coraz bardziej przekonany co do faktu, że jest on prawdziwym synem Nurgla. Mortarion dowiódł już swojej bezwartościowości poprzez bycie bezczynnym w obliczu, w obliczu trwającej od tysięcy lat długiej wojny. Dla Tyfusa prymarcha był jedynie narzędziem, dzięki któremu marines zarazy mogli się narodzić. Dla porównania, pierwszy kapitan bez ustanku dążył do osiągnięcia prawdziwych celów swojego mistrza. Wyzwolił zgniliznę nurgla nad Karandinis VII i Proteusem, zamieniając miliardy schorowanych dusz wniosących plagę, którzy nieustannie katalogowali pomniejsze epidemie wybuchające w obliczu pochodu Tajfusa. Na Ligecie zaraził całą populację świata plagą, która zmuszała chorych do śpiewania hymnu na chwałę nurgla aż do śmierci. Wytępił całą męską populację Florins przerażającym czerwonym strumieniem i zaprojektował pandemię, która ogarnęła świat Jonaha, redukując tym samym niegdyś dumny świątynny świat do globalnego nekropolis, zamieszkałego jedynie przez przepełnione rozkładem grobowce. Mimo to, prawdziwa chwała osiągnięć tajfusa tkwi we wprowadzeniu plagi zombie do segmentum Obskurus. Tą jedną przerażającą klątwą tajfus zespolił cykl życia i śmierci w cudowną jedność. Był to akt, który ze wszystkich dokonań tajfusa najbardziej spodobał się jego mistrzowi. Plaga zombi to zaraza pochodząca z osnowy i może zarażać jedynie tych, którzy nie mają już ani nadziei ani wiary w sercach. Wobec okrutnego losu imperialnego obywatela, w poczet takich osób można zaliczyć znaczną większość mieszkańców imperium. Nieszczęśliwe ofiary tej przerażającej choroby gniją od środka, dusząc się przez kaszel przez długi, bardzo bolesny okres. Jest to jednak dopiero początek ich cierpienia. Ci, którzy umrą, nie pozostają martwi. Ich ciała są bowiem wskrzeszane nieczystą mocą tajemnej infekcji, po czym ruszają w pościg za żywymi, w desperacji pragnąc wgryźć się w ciepłe, miękkie ciało. Nawet jedno ugryzienie potrafi przenieść infekcję na nowego gospodarza i w ten oto sposób cały proces zaczyna się na nowo. Oto widzicie jak ładnie wpletli zombie i wszystkie, wszystkie legendy i wszystkie, wszystkie jakieś wymysły o zombie wpletli a w Warhammera. Gdy nie dokonuje on krwawych zbiorów dla nurgla przy pomocy swojego żniwiarza na polu bitwy, Typhus zasiada w swojej mobilnej fortecy na tronie pośrodku mostka Terminus Est, jego umysł staje się wtedy jednością ze zmysłami okrętu, dzięki czemu jest w stanie wyszukać swój kolejny cel, zaglądając w odmęty osnowy. Jego ciągłe podróże, celem których chce odnaleźć jeszcze więcej miejsc godnych rozsiania w nich błogosławieństwa nurgla, zaskarbiły mu na nieco kpiący, ale jednocześnie wyrażający pewną dozę szacunku tytuł podróżnika pośród innych sług rujnujących mocy. I tak oto widzicie jeden dzisiejszy odcinek, jedna osoba Tajfus po prostu zawładnęła całym odcinkiem dzisiaj, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie. Już jutro kolejny odcinek jutro pewnie będzie o, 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 ro o Rogaliku Dornie, tak więc zapraszam już, jut już jutro. E dzisiaj, dzisiaj jeszcze możecie na blogu mi podziękować, możecie na patronacie mi podziękować i oczywiście oglądając reklamy na YouTube również w ten sposób mi dziękujecie i wspieracie. Wspieracie przede wszystkim bo tam dziękować to nie musicie. Ja, dla mnie też e, czytanie sprawia ogromną frajdę, więc, więc to za to nie musicie mi dziękować, ale, ale m, klikając, oglądając i wspierając na patronajcie, po prostu wspieracie zbiórkę kasy na, na tłumaczenia, które wam czytam. Tak więc róbcie to, czyńcie i jak to mówią, e, z nurglem, tak? No to, no to do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć, czytał Wojtek.